Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Po krótkiej przerwie przygotowałem podsumowanie najważniejszych informacji, które napłynęły na rynek w tym tygodniu. W dalszej części zobaczymy, jak istotne okazały się to dane, które niejednokrotnie wstrząsały poszczególnymi topowymi indeksami i również zerkniemy, jak to wszystko odbiło się na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też właśnie poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. I teraz już nie przedłużając, lecimy od tych istotnych informacji. Xi Jinping, współpraca chińsko-rosyjska umacnia się. Prezydent Chin Xi Jinping, który w piątek wygłosił online przemówienie podczas dorocznego Międzynarodowego Forum Ekonomicznego w Petersburgu, ocenił, że współpraca chińsko-rosyjska umacnia się, a w najbliższych miesiącach można liczyć na rekordową wymianę handlową między obydwoma krajami. Według relacji chińskich mediów, które przytacza C N B C, Xi wezwał do zniesienia barier w handlu międzynarodowym i pogłębionej współpracy z innymi krajami, w tym z Rosją. Podkreślił, że ekonomiczny potencjał Chin nie uległ zmianie i zapowiedział dalszy rozwój nowego jedwabnego szlaku, zwanego też inicjatywą jednego psa i jednej drogi. Według eksperta banku Morgan Stanley wymiana handlowa między Chinami i Rosją osiągnęła w pierwszych pięciu miesiącach tego roku wartość ponad sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów i była większa o dwadzieścia osiem procent niż rok wcześniej, a jej rozwój związany jest głównie ze wzrostem importu rosyjskich dóbr do Chin. Biden oskarżył koncerny naftowe o celowe podwyższanie cen paliw. Prezydent U S A Joe Biden zażądał w środę od koncernów naftowych wyjaśnienia, dlaczego nie zwiększają podaży paliw na rynku i oskarżył je o uzyskiwanie dodatkowych i nieusprawiedliwionych gigantycznych dochodów. W czasie wojny zyski rafinerii znacznie wyższe od normalnych przekładają się bezpośrednio na amerykańskie rodziny, co jest nie do przyjęcia, napisał Biden w liście, do którego dotarł Reuters. Prezydent zwrócił uwagę, że niski poziom rafinacji ropy powoduje, że ceny paliw w U S A wzrastają szybciej niż ceny ropy. Zdaniem Bidena bierna postawa przemysłu rafineryjnego utrudnia starania rządu mające na celu zrównoważenie braku rosyjskiej ropy na rynku, jak na przykład uruchomienia strategicznych rezerw ropy czy dodawania do benzyny większej ilości etanolu. Reuters zwraca uwagę, że od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę koncerny naftowe osiągają rekordowe zyski, a cena baryłki ropy przekroczyła już sto dolarów. Mimo rekordowych cen popyt na paliwo pozostaje wysoki. Fed podniósł stopy o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. To pierwsza taka podwyżka od dwudziestu ośmiu lat i to jest jedna z najważniejszych informacji, która ukazała się w tym tygodniu i wstrząsnęła rynkami. Kierownictwo Rezerwy Federalnej zdecydowało się na podjęcie radykalnych kroków i podniosło przedział stopy funduszy federalnych o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. To trzecia podwyżka w ramach rozpoczętego w marcu cyklu normalizacji polityki pieniężnej w U S A.
Komitet zdecydował się podnieść przedział stopy funduszy federalnych do półtora procent i jeden przecinek siedemdziesiąt pięć setnych i oczekuje, że dalsze podwyżki będą właściwe. Dodatkowo komitet będzie kontynuował redukcję swojego portfela obligacji skarbowych i hipotecznych. Komitet jest silnie zdeterminowany, aby przywrócić inflację do dwuprocentowego celu, czytamy w czerwcowym komunikacie F O M C. I przypominam, że rynek wyceniał, że ta podwyżka będzie wynosić pięćdziesiąt punktów bazowych, a jak widzimy, dokonali podniesienia o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, co dobitnie pokazuje, że Fed boi się galopującej inflacji w Stanach Zjednoczonych i jest w stanie zrobić dużo, aby w znaczący sposób wpłynąć na obecną sytuację na rynku. A jak mocno to się odbiło na rynkach, to zaraz zobaczymy w dalszej części naszego spotkania. Ale popatrzmy, jakie były pierwsze reakcje. Czwartkowa sesja na Wall Street przyniosła mocne spadki i wyprzedaż akcji po tym, jak dzień wcześniej Rezerwa Federalna mocno podwyższyła stopy procentowe i zasygnalizowała gotowość do zaakceptowania recesji i wzrostu bezrobocia w U S A w dążeniu do powstrzymania wysokiej inflacji. I zaraz zobaczymy, jak zakończył się tydzień, tym bardziej, że jeszcze w piątek mieliśmy trzy wiedźmy. Popatrzmy dalej. Rada Prezesów E B C zebrała się dziś na nadzwyczajnym posiedzeniu, by omówić bieżącą sytuację rynkową. E B C jest pod niesamowicie silną presją, tym bardziej, że Fed wyznaczył kierunek, w którym podąża, tym bardziej wywołując presję na E B C. W ubiegłym tygodniu władze E B C ogłosiły zakończenie programu skupu aktywów oraz wyraźnie zapowiedziały podwyżki stóp procentowych w lipcu oraz wrześniu i kolejnych miesiącach. Inwestorzy zareagowali wyprzedażą obligacji państw strefy euro, a różnica między rentownością papierów niemieckich i krajów południa, szczególnie Włoch, zdecydowanie wzrosła. Spread na dziesięciolatkach poszerzył się do dwustu czterdziestu punktów i był największy od dwóch lat. Włoskie papiery były najtańsze od dwa tysiące czternastego roku. Na E B C będzie dodatkowo zmuszony do tego, żeby podnosić stopy procentowe, bo mamy znów mocno galopującą inflację w strefie euro. Rekordowa inflacja w strefie euro w jednym państwie przebiła dwadzieścia procent, Polska w czołówce Unii Europejskiej. To popatrzmy na kilka szczegółów. W maju inflacja w strefie euro ponownie zdecydowanie przyspiesza i wspięła się na najwyższy poziom w historii. Nadal poszerzała się różnica między tempem wzrostu cen w poszczególnych państwach. W jednym z nich dynamika przekroczyła dwadzieścia procent w skali roku. Polska również znalazła się w unijnej czołówce. No to popatrzmy. Inflacja w strefie euro wzrosła w maju do osiem i jednej dziesiątej procent wobec siedem i czterech dziesiątych procent w kwietniu, poinformował Eurostat. Wynik był zgodny z wcześniejszymi szacunkami statystyków i oczekiwaniami rynkowymi. Tak szybkiego wzrostu cen konsumpcyjnych nie odnotowano nigdy wcześniej. W całej Unii Europejskiej dynamika sięgnęła osiem i osiem dziesiątych procent rocznie. No to zobaczmy. W maju pogłębiały się różnice w tempie wzrostu cen konsumpcyjnych w poszczególnych krajach. We Francji i na Malcie inflacja sięgała tylko pięć i osiem dziesiątych procent, tymczasem na Łotwie zbliżyła się do siedemnastu procent, na Litwie przebiła osiemnaście procent, a w Estonii przekroczyła dwadzieścia procent. I na poniższym grafie mamy właśnie przedstawioną sytuację, jeżeli chodzi o inflację w Unii Europejskiej. Jak widzimy, Estonia tutaj króluje, potem mamy Litwę, Łotwę, Czechy, Bułgarię, Polskę, a z drugiej strony z najniższą inflacją Francja, Malta, Finlandia, Włochy, Szwecja, Austria, cała strefa euro i poszczególne pozostałe państwa. Tak więc presja na E B C jest przepotężna, jeżeli chodzi o podwyżkę stóp procentowych, co oczywiście będzie się odbijać na poszczególnych rynkach europejskich. I lećmy sobie dalej. Szwajcarzy. Szwajcarski Bank Narodowy zaskoczył ekonomistów zdecydowanie podnosząc stopy procentowe. To pierwsza podwyżka od blisko piętnastu lat. Główna stopa procentowa S N B została podniesiona o pięćdziesiąt punktów bazowych z minus siedemdziesiąt pięć setnych procenta do minus dwadzieścia pięć setnych procenta. Taką samą decyzję podjęto w przypadku stopy depozytowej. Konsensus rynkowy nie przewidywał modyfikacji stóp procentowych na posiedzeniu władz. I popatrzmy dalej. Bank Anglii podniósł główną stopę procentową o dwadzieścia pięć punktów bazowych do jeden i dwadzieścia pięć setnych procenta. Lećmy dalej. Rekordowa inflacja bazowa w Polsce to na to R P P. Inflacja bazowa, czyli miara wzrostu cen w gospodarce, której ze szczególną uwagą przyglądają się bankierzy centralni, po raz kolejny mocno wzrosła i osiągnęła najwyższy poziom w historii statystyk sięgających dwutysięcznego roku. Według wyliczeń G U S w maju ceny towarów i usług konsumpcyjnych wzrosły o trzynaście i dziewięć dziesiątych procenta w porównaniu z analogicznym miesiącem ubiegłego roku. I te dane oczywiście znamy, również podrzucałem je na Twitterze. I popatrzmy dalej. Według opublikowanych we wtorek danych Narodowego Banku Polskiego w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku inflacja w relacji rok do roku po wyłączeniu cen żywności i energii wyniosła osiem i pół procenta wobec siedem i siedem dziesiątych procenta miesiąc wcześniej. To najwyższy odczyt sięgającej roku dwutysięcznego historii tych statystyk. Po wyłączeniu cen administrowanych podlegających kontroli państwa wyniosła czternaście procent wobec dwanaście i dwie dziesiąte procenta miesiąc wcześniej. Po wyłączeniu cen najbardziej zmiennych wyniosła dziesięć i cztery dziesiąte procenta wobec dziewięć i trzy dziesiąte procenta miesiąc wcześniej. Tak zwana piętnastoprocentowa średnia obcięta, która eliminuje wpływ piętnastu procent koszyka cen o najmniejszej i największej dynamice, wyniosła dziesięć i jedna dziesiąta procenta wobec dziewięć i dwie dziesiąte procenta miesiąc wcześniej. No to polećmy dalej.
Stopy procentowe w Polsce, Rumunii i na Węgrzech mogą wzrosnąć do dziewięciu do dziesięciu procent, oceniają ekonomiści Bank of America. Ich zdaniem polska gospodarka jest najbardziej przegrzana w regionie, a inflacja w przyszłym roku będzie bliska dwucyfrowych poziomów. Lećmy dalej. Gwałtowne osłabienie złotego, kurs euro, franka i funta mocno w górę. Pod nieobecność krajowych inwestorów złoty stracił wobec franka i funta po kilkanaście groszy, a kurs euro przebił poziom cztery siedemdziesiąt. Nastroje na rynkach psuli bankierzy centralni, bo właśnie przed chwilą poznaliśmy serię tych wszystkich informacji i zaraz zobaczymy również, jak kształtuje się na koniec tygodnia kurs poszczególnych walut do złotówki. I popatrzmy dalej. Gazprom przykręca kurek na Nord Stream. Ceny gazu w górę nawet o sześćdziesiąt procent w ciągu dwóch dni. I na deserek deweloperzy przewidują, że ustawa deweloperska podwyższy ceny mieszkań o około dwa do trzech procent. pierwszego lipca bieżącego roku wejdzie w życie nowa ustawa deweloperska. Przepisy powołują deweloperski fundusz gwarancyjny, z którego będą zwracane środki wpłacane przez osoby kupujące mieszkanie lub dom w sytuacji upadłości dewelopera lub banku prowadzącego mieszkaniowy rachunek powierniczy, a także w przypadku odstąpienia przez nabywcę od umowy, na przykład z powodu niedopełnienia obowiązków przez dewelopera. I zobaczmy, jak te istotne informacje wpłynęły na nastroje panujące na rynku. Widzimy, że na indeksie strachu mamy poziom czternaście, czyli rynki zdecydowanie boją się tego, co nadciąga i tego, co dzieje się obecnie. Popatrzmy, jak zareagował świat. Tutaj mamy interwał tygodniowy i widzimy, że poszczególne państwa i tak, i tak pod dyktando wyprzedaży w tym tygodniu. W Chinach tylko mamy jakieś poszczególne spółki, które jak widzimy dały nawet co po niektóre dwucyfrową stopę zwrotu. Pozostałe spółki również pod presją wyprzedaży. Rynek japoński, wyprzedaż Indie, Tajwan, Australia, Izrael, Południowa Afryka, kraje europejskie, czy też Kanada, Meksyk, Brazylia. Tutaj widzimy, że w tym tygodniu dominowała wyprzedaż. Popatrzmy, jak S and P pięćset również w interwale tygodniowym tutaj się prezentuje. Widzimy, że Apple w tydzień straciło cztery procent, Microsoft dwa procent, Google trzy przecinek dwie dziesiąte procent, Tesla ponad sześć procent i jak widzimy nawet Pfizer zleciał prawie siedem procent i poszczególne sektory również pod dyktando wyprzedaży. Popatrzmy na indeksy. Jeżeli chodzi o ropę, to widzimy, tutaj mamy oczywiście interwał dzienny, ale widzimy poszczególne dni, gdy ropa zaczęła nam tutaj dosyć ciekawie tracić. Zakończyła piątkowy dzień na kursie sto ponad trzynaście dolarów za baryłkę. DAX dosyć ciekawie również reagował po tych doniesieniach. Widzimy dosyć mocne oberwanie na czwartkowej sesji. Widzimy oddech również jeżeli chodzi o środę, no ale potem oczywiście podaż przyjęła kontrolę. Piątek delikatna podbitka, zakończyli tydzień trzynaście tysięcy sto dwadzieścia punktów. S and P S and P pięćset analogicznie, podobna sytuacja, wciągnięcie w ruch zaraz po Fedzie, a potem zalanie gigantyczną podażą, wybijającą oczywiście wsparcia trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć punktów. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, podobnie i kończymy tydzień z wynikiem jedenaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy punkty. Dow Jones na minusie kończy tydzień dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć punktów i Russell też, jak widzimy, cały tydzień na minusie tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery punkty. No to popatrzmy na metale. Srebro na delikatnym minusie na piątkowej sesji, ale widzimy również ciekawe odreagowanie w tym tygodniu. dwadzieścia jeden dolarów sześćdziesiąt trzy centy za uncję. Złoto podobnie, też mamy piąteczek na minusie, ale widzimy również próbę wyciągnięcia w tym tygodniu kursu tysiąc osiemset trzydzieści siedem dolarów za uncję na zamknięciu i popatrzmy, jak sobie poradził złoty w tym tygodniu. Widzimy, że też dosyć mocno tutaj złotówka oberwała i na zakończenie tygodnia kurs franka to cztery pięćdziesiąt dziewięć, funta pięć czterdzieści cztery, chociaż jak widzimy dosyć mocne oberwanie nastąpiło na piątkowej sesji. Euro cztery sześćdziesiąt siedem i też mamy dosyć ciekawą reakcję spadkową na piątkowej sesji i na dolarze mamy podobną sytuację cztery czterdzieści pięć. I popatrzmy, jak reaguje kolejny ważny rynek. Ten akurat rynek działa nawet w momencie, kiedy nagrywam. Przypominam, że rynek krypto działa dla nas siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. To popatrzmy, jaka jest reakcja i tutaj jakie są nastroje rynkowe, bo widzimy, że indeks strachu jest po prostu na tak ekstremalnie niskim poziomie, bo aktualnie wynosi on sześć, no że tutaj najprawdopodobniej nie ma co zbierać z tego rynku. Przypominam, że update'y obecnej sytuacji na rynku systematycznie, bo spotykamy się dwa razy w tygodniu na w portfelu krypto, tam również robimy analizy i omawiamy bieżącą sytuację. I jeżeli chodzi o to, co się w tym momencie dzieje na poszczególnych pozycjach, no to tak to wygląda, jeżeli chodzi o alty, a jeżeli chodzi o króla, no to widzimy, że Bitcoin właśnie w momencie, kiedy to nagrywam, można powiedzieć dosyć istotny moment, bo spadł poniżej dwudziestu tysięcy dolarów za sztukę i wcale nikt nie powiedział, że to jest koniec. Tak więc mamy w tym momencie dziewiętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery dolary i w ciągu ostatniego tygodnia Bitcoin stracił trzydzieści jeden procent. Ethereum już dochodzi do psychologicznej bariery, aby przebić tysiąc dolarów, dokładnie sto tysiąc dwadzieścia siedem dolarów w tym momencie, trzydzieści sześć procent w ciągu tygodnia również mamy spadek. No i popatrzmy sobie na te najważniejsze skrajności, jeżeli chodzi o ten interwał tygodniowy, to widzimy, że nie mamy nic. Nawet stablecoiny są na minusie, jeżeli chodzi o interwał tygodniowy, jakimś delikatnym, ale widzimy, że wszystko w topowej setce czołowych projektów na świecie traci, a jeżeli chodzi o największe spadki w interwale tygodniowym oczywiście, to widzimy, że Nexo straciło czterdzieści pięć procent, Flow czterdzieści dwa procent, C R V trzydzieści osiem procent, THORChain trzydzieści siedem procent, potem kolejne projekty po trzydzieści procent, tak więc jak widzimy potężnych spadków na rynku, zarówno tradycyjnym, jak i również rynku kryptowalut nie brakuje. No i nikt nie powiedział, że to jest koniec. Na rynku krypto jeszcze dużo miejsc po przecinku, tak więc nawet jeżeli alty są na dziewięćdziesięcioprocentowych spadkach, no to zawsze może być niżej, jeżeli chodzi o właśnie ten rynek. No i popatrzmy, co ciekawego wydarzyło się również na naszej sesji, co ciekawego wydarzyło się na G P W, tak aby tylko zobrazować, to popatrzymy sobie na indeksy i główne oczywiście w szczegółach, tak żeby nie przedłużać, popatrzmy sobie, tak wyglądała piątkowa sesja, tylko na plusie był WIG Energia trzy czterdzieści trzy, yy, oczywiście shorty, no bo większość indeksów w odwrocie, z głównych indeksów tylko na plusie był S W I G osiemdziesiąt, który zakończył dzień na osiem dziesiątych na plusie, przy kursie siedemnaście tysięcy szesnaście punktów. I jak widzimy, większość indeksów się cofała, górnictwo straciło ponad pięć i pół procent, spożywka trzy sześćdziesiąt pięć procent, paliwa trzy sześćdziesiąt pięć procent. Z dużych indeksów, a pamiętajmy, że było, były trzy wiedźmy, WIG dwadzieścia tutaj spada o jeden i siedemdziesiąt osiem setnych procent i zamyka ten tydzień z wynikiem tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć punktów, a M WIG czterdzieści zamyka tydzień na poziomie minus jeden i trzy dziesiąte procent przy kursie trzy tysiące dziewięćset czterdzieści punktów. No i popatrzmy na szczegóły tych topowych indeksów. Widzimy, że jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, to na piątkowej sesji Asseco Pol zyskiwał pięć i dziewięćdziesiąt trzy setne procent, P G E trzy procent czy P Z U dwa dziewięćdziesiąt cztery procent, na plusie również Allegro, Pepco czy C C C, a najmocniej spadał K G H sześć dwadzieścia cztery, P K N Orlen cztery czterdzieści cztery, P G N I K trzy sześćdziesiąt pięć. Liderem obrotu jest K G H dwieście jeden milionów, Orlen sto pięćdziesiąt dwa, sto dwadzieścia osiem P K O B P, Allegro sto dwadzieścia dwa czy P Z U sto dziesięć. Zaraz pokażę również, em, shorty w rejestrze krótkiej sprzedaży. Popatrzmy na średnie spółki z M WIG czterdzieści, bo tutaj widzimy też skromną zieleń. P E P zyskał osiem i siedem dziesiątych procent, Mobruk siedem dwadzieścia dwa, T S Games pięć i jedna dziesiąta procenta, a najmocniej spadała Develia dziesięć ponad procent, Asseco S E dziewięć trzydzieści pięć czy DataWalk osiem dwadzieścia trzy. Liderem obrotu Tauron dwadzieścia dziewięć milionów, Alior potem mamy dziewiętnaście milionów. Jeżeli chodzi o małe spółki z S W I G osiemdziesiąt, popatrzmy, tutaj widzimy, że Autopartner zyskał osiem procent, Shoper sześć i trzy dziesiąte, Grodno pięć procent, w odwrocie mamy Enter sześć sześćdziesiąt jeden czy Airbud sześć trzydzieści dwa, a liderem obrotu tutaj była Bogdanka czternaście milionów i też zyskała trzy procent na piątkowej sesji. Na rynku małym, czyli na New Connectie, widzimy, że numerem jeden na skromnych obrotach, to można sobie zatrzymać i posprawdzać, jakieś większe obroty coś mamy ciekawego? Nie mamy nic, tak więc wyżej Metaversum, to są te pierwsze pozycje na rynku New Connect, a największe spadki, bo pewnie ich też nie brakuje na małym parkiecie, to popatrzmy, które to są spółki i jak, na, jak mocno potrafiły zlecieć. Aris leciał dwadzieścia osiem procent na małym obrocie, Alda dwadzieścia jeden procent, Ovidworks dwadzieścia czy szesnaście procent Trigo i jak widzimy, tych spadków również tutaj nie brakowało. To jeszcze zerknijmy tylko, czy mieliśmy jakąś spółkę na małym parkiecie, która przekroczyła milion złotych w obrocie i jak widzimy, nie było takiej spółki. No to popatrzmy, co ciekawego jeszcze dzieje się na indeksie szerokiego rynku, czyli WIG. I tutaj widzimy, że największe wzrosty to R W A zyskał dwadzieścia dwa procent, Kompap jedenaście procent, CityServe dziewięć czterdzieści sześć czy i firma dziewięć procent. W największym obrocie P E P osiem siedemdziesiąt jeden czy Autopartner osiem siedemnaście, bo tutaj mamy siedemset dwadzieścia trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem tysięcy na obrocie i Mobruk cztery miliony sześćset siedem i dwie dziesiąte procent na plusie. No to popatrzmy, co się działo z drugiej strony, jeżeli chodzi o spadki. Najmocniej Develia straciła dziesięć procent, Asseco S E dziewięć trzydzieści pięć procent, Bioplanet osiem trzydzieści dziewięć procent, na większym obrocie LiveChat sześć siedemdziesiąt pięć, dwa i pół miliona obrotu, czy Kernel sześć siedemdziesiąt trzy setne na minusie osiem milionów dwieście. Liderem obrotu oczywiście spółki top, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia. No jak popatrzymy sobie również na wykresy, no to widzimy, że WIG już puka do bram bardzo istotnego poziomu wsparcia i jeżeli go przebiją, no to kierunek jest jeden niestety spadkowy i cel retestu okolic psychologicznych pięćdziesięciu tysięcy punktów, no chyba że ten tydzień, który jest przed nami, będzie dla rynków pozytywny i da jakiś oddech. WIG dwadzieścia podobnie widzimy, że pukamy do bram bardzo istotnego poziomu wsparcia, przebicie tysiąc sześćset pięćdziesiąt, no to kierunek jest jeden, tysiąc sześćset, jak wybronią, no to muszą się zamknąć powyżej tysiąc siedemset punktów. Jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, tutaj widzimy, że już powolutku zbliżają się do tego bardzo istotnego poziomu wsparcia, czyli krachu wojennego, to jest szesnaście i pół tysiąca punktów. Zobaczymy, czy będą próbować właśnie gdzieś zmierzać w tym kierunku. I M WIG czterdzieści, tutaj również widzimy, że już te poziomy wsparcia są wybite. No jak wygląda na to, kierunek jest jeden, no chyba że uda im się w przyszłym tygodniu zamknąć powyżej czterech tysięcy punktów, no to jeszcze ewentualnie przez jakiś czas uda im się przytrzymać to w jakimś konsolidacji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w najbliższej przyszłości i zobaczmy jeszcze ten rejestr krótkiej sprzedaży, tak żebyśmy mieli już pełny, pełny obraz obecnej sytuacji, bo mamy dosyć ciekawą sytuację, gdyż jak widzimy C D Projekt pojawił się nowy, duży, duży short. Mamy obecnie cztery shorty na C D Projekcie, dodatkowo mamy G P W na shorcie, Allegro dwa shorty, dodatkowo Dino, C C C oraz LiveChat. Tak więc jak widzimy, na naszym rynku shortów nie brakuje, wielcy, jak widzimy, shortują nasz rynek, czyli nastawiają się prospadkowo. Więc ja pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, za cały przyszły tydzień. Daj znać w komentarzu, jak oceniasz te wszystkie istotne informacje i co ciekawego właśnie można czekać na rynku w przyszłym tygodniu, czy będziemy świadkami raczej jakiegoś oddechu na rynku, jakichś ruchów powrotnych, e, i jakichś ciekawszych odbić, czy niestety kierunek jest tylko jeden i będziemy powolutku, bądź też gwałtowniej, systematycznie jednak spadać, zarówno na rynkach światowych, jak i również na G P W. Trzymaj się, wszystkiego dobrego, udanego weekendu. Hej!